Właśnie zmazuję dwadzieścia minut swojej pracy. Ale myślę, że było warto, bo przez kolejną godzinę stworzyłam coś o wiele lepszego. Moja siostra uwielbia Harry'ego Pottera, więc z okazji jej urodzin postanowiłam zrobić dla niej kubek z motywem inspirowanym tą serią. Na pewno kojarzycie Znicz z filmów o Harrym Potterze. I to właśnie jego staram się odwzorować. Jednak coś mi w tym rysunku nie pasowało. Znicz wydawał się być zbyt mały i nie byłam w stanie dość precyzyjnie go namalować, więc zdecydowałam się go zmyć i zacząć od początku. Druga próba okazała się być strzałem w dziesiątkę. Kubek prezentował się o wiele lepiej i łatwiej było mi pracować na większych kształtach. Na koniec, tuż pod zniczem, dodałam ulubiony cytat mojej siostry I open at the close, który oznacza, że znicz otworzy się tuż przed śmiercią Harry'ego. A tak prezentuje się gotowy kubek. Dajcie znać, co o nim myślicie.